Cześć, siemanko, witam Was bardzo serdecznie w drugim odcinku kariery Legią Warszawa w Football Managerze. Jesteśmy tutaj na 21 lipca, będziemy grali mecz z Rakowem Częstochowa, to jest nasz pierwszy mecz ligowy i ogólnie pierwszy oficjalny mecz, bo na razie rozegrałem tylko sparingi. Z reguły to były sparingi ze słabszymi drużynami. Tutaj była belgijska drużyna i bułgarskie Lewski. No, Lewski Sofia to jest też dość mocna drużyna, ale tak to tutaj był jakiś z niższych lig. Piłkarze przygotowani do sezonu. Pierwszy problem, który tutaj zauważyłem, pokażę Wam to w składzie, jest taki, że nie mamy młodzieżowca za bardzo, bo Tobiasz już nie jest młodzieżowcem, a chciałbym, żeby Tobiasz był moją jedynką. Zobaczymy, jak się będzie spisywał w grze, no bo w prawdziwym życiu wiemy, że nie jest najlepiej. I te minuty będzie musiał robić albo Oyedele, którego dobrze znacie, albo z drugiej drużyny przesunąłem Jędrasika, będzie grał u mnie na dziesiątce i tutaj będziemy go rozwijać, chociaż na razie ta forma nie jest najlepsza. Albo Janek Ziółkowski, albo Kuba Żewłakow. Tych piłkarzy sobie znalazłem w młodzieżówkach i w drugich zespołach Legii. No wydaje mi się, że mają największy talent i są najbardziej gotowi aktualnie na grę. I co? I my sobie przejdziemy już od razu do pierwszego meczu. Jakby to wyglądało? W bramce na pewno Tobiasz. W obronie. Kto w obronie? Pankow, Augustyniak i na tym półlewym Kapładi. Na wahadle oczywiście Vinagre. Po drugiej stronie Paweł Wszołek. W środku pola. Chyba że w środku pola zrobić miejsce dla Oyedele w tym pierwszym meczu. Oyedele z Kapustką. Tutaj by wystąpił Luquinhas i może Elitim, ale pytanie, czy Elitim tu, czy Elitim tu. Dobra, Elitim niech gra trochę niżej, czyli Kapustka wyżej, Elitim niżej, ale może ich tu jeszcze zamienimy w taki sposób. Tak, czyli Kapustka jako ofensywny pomocnik, a Luquinhas jako wysunięty rozgrywający. I tak, na ataku wstępnie Szkurin, na ławce kto? Na pewno Gual, na pewno Biszakszian, Kovačević, któryś z młodych, może Ziółkowski i Jędrasik, Morishita na ławce też się przyda, Chodyna na ławce też się przyda. I kto? Na środek obrony no Jędrzejczyk. Barcia będzie poza kadrą. Gonsalves. Kurczę, no chyba Gonsalves, dobra. Gonsalves, czyli to są piłkarze, którzy się nie złapią na tą kadrę, do kadry meczowej, czyli to będzie Żewłakow, Kun, Sergio Barcia i Tomas Pekhart. Tutaj wszystko mamy ustalone, taktyka jako tako jest, zobaczymy, jak to będzie funkcjonować.
Raków nieprzygotowany do sezonu. Też zaskakujące, że w bramce będzie Kuciak. Taktyka bardzo podobna do naszej. Trenerem rywali oczywiście Marek Papszun. Dobra, i tutaj tego Brunesa będziemy chcieli kryć. Koczergina, możemy podchodzić do niego agresywnie. W ogóle Mosur na szóstce. Ciekawa sprawa. I może byśmy chcieli presować Arsenicia. Dobra. I to chyba tyle. Dobra, przejdźmy do meczu. Zgłaszamy drużynę. Tutaj przechodzimy dalej i zobaczymy, jak to się będzie układać. Przechodzimy dalej. Jak ich tutaj zmotywować? Może dajmy, że oczekujemy zwycięstwa. O, to fajnie wpłynęło na Pawła Wszołka. To bardzo ambitny piłkarz, mam wrażenie. Dobra, i co? I przechodzimy do meczu. Tutaj sobie to pomijamy. Tutaj sobie damy kluczowe wydarzenia i damy sobie prędkość mniejszą. Kamera chyba ta może być. No i dobra, zobaczymy, jak ten mecz się będzie układał. Zachęcimy naszą drużynę. Kapładi już tutaj rozgrywamy sobie od środka. No, jestem ciekawy też tej formacji. Wiem, że Legia w prawdziwym życiu od niej odeszła. Prosiłbym was też o komentarze i ogólnie jakiś oddział. O, już tutaj głupia strata Oyedele i Brunesz. Obok bramki. Mieliśmy szczęście. No, pierwsza sytuacja dla Rakowa. Raków gra u siebie, gramy na wyjeździe, gramy w Częstochowie. Ivi Lopez, dośrodkowanie. Chyba będzie rzut karny. Tam Vinagre chyba sfaulował piłkarza Rakowa. Pytanie, tak jest, jest karny, niestety. No i Plavsic strzela, czy Tobiasz sobie poradzi? Tobiasz niestety nie. 1-0 dla Rakowa, więc ten mecz nie zaczyna się zbyt kolorowo dla stołecznego zespołu. No i co tutaj zrobić? Może skrytykujemy drużynę i wyjdziemy ofensywniej, skoro już przegrywamy 1-0. Ale fajne mamy posiadanie piłki, zwróćcie na to uwagę, 75%. To jest już 25 minuta, więc to nie jest jakiś sam początek. No teraz już trochę... O, i Elitim. Kuciak musiał bronić. Dobra, teraz mamy różnego. Może coś będzie z tego różnego. Znowu Elitim. To jest chyba nasz etatowy wykonawca stałych fragmentów. Kapustka. Będzie bramka. Oj, czy tam nie było karnego? Nie. Luquinhas, piłka wybita. Kapładi. Jeszcze coś spróbujemy zrobić. Ole gol! Oyedele! O proszę, no to to jest fantastyczna bramka Maxiego Oyedele. Chyba mamy tytuł. Fantastyczna bramka Maxiego Oyedele. No zobaczcie sobie na to. Tutaj Kapładi tą piłkę zgarnął. Taka odbita piłka po rzucie rożnym. Zagranie do środka. No i to był naprawdę fantastyczny strzał. Więc tutaj możemy zdecydowanie zespół pochwalić, bo dobra reakcja po stracie gola i już jest remis. Kapustka. O, znowu ciekawy strzał z dystansu. Kuciak musiał bronić. I znowu rzut rożny. Nie obraził mu się, jakby Oyedele znowu zrobił to samo. No nie, tym razem Raków przyjmuje tą odbitą piłkę. Dobra, i mamy końcówkę pierwszej połowy. Dochodzi do 40 minuty, już nawet po 40 minucie.
Chyba już w tej połowie nic się nie wydarzy, tak myślę. Tak jest, mamy przerwę. Jakbyśmy tutaj chcieli zmotywować w szatni, pora wziąć się w garść, okej. Dobra, i wyjdźmy na drugą połowę i od razu zachęćmy drużynę. I przydałyby się zmiany, bo widzę, że ten Szkurin i Luquinhas trochę nie funkcjonują. Tak samo Wszołek średnio, Wszołek z opaską kapitana w ogóle na ten mecz. Dobra, Luquinhas zejdzie, wejdzie Biszakszian. I może zamienimy tak, czyli dobra. I na atak Gual. I co, za Vinagrę? Morishita? Nie no, Vinagre niech gra. Pomimo tego, że ma żółtą kartkę. Dobra, zróbmy to tak, zażądajmy więcej, 60. minuta. Oj, szansa dla Rakowa, Arsenić nad bramką, całe szczęście nad bramką. Pankow też widzę, że gra słaby mecz. No i te wahadła trochę nie funkcjonują. Dobra, oj, szansa, Biszakszian niestety nie. Znowu rożny. Dużo tych rzutów rożnych mam wrażenie, już trzeci rożny. W tym FM-ie to nie mam tak dużo tych rożnych. Elitim, oj, nic z tego chyba. Tak jest, dobra. Już widzę, że potrzebujemy zmian na wahadłach. Że te wahadła chyba nie funkcjonują, szczególnie chyba Wszołek. Ale może po tym wolnym zmienimy, bo znowu do piłki podchodzi Elitim. Będzie jakaś bramka. Uuu, ale naprawdę dobre te wolne mam wrażenie. Mogą się podobać kibicom. Dobra, wyjdzie Chodyna. I może niech wejdzie też Morishita. Czyli dobra, zostawiamy sobie jeszcze jedną zmianę na czarną godzinę, jakby była jakaś kontuzja, nie daj Boże. No i tutaj Raków sobie buduje spokojnie akcję od tyłu. Tudor do Lopeza. No i Wilo, oj, ale piłka. Koczerhin, ale interwencja Tobiasza. No świetna interwencja Tobiasza. Ratuje nam ten mecz. Dobra, i zaszły zmiany. <clears throat> Znowu możemy zachęcić naszą drużynę. Oyedele i Elitim trochę podmęczeni, więc może jeszcze jakaś zmiana w środku pola. Na przykład Claude Gonzalves. Albo Kuba Jędrasik. Tak średnio bym powiedział. Średnio, naprawdę krótka ławka bardzo w tej Legii. I to mam wrażenie, że w FM i w prawdziwym życiu ta ławka naprawdę jest dość krótka. Oj, słabe podanie Biszaksziana. No tu Biszakszian wyrasta na razie na antybohatera tego meczu. Też ocena 6,5 nie jest za ciekawa. Chociaż teraz Elitim, Chodyna, czy będzie coś z tego? Kapustka! Ależ była akcja na wygranie tego meczu. Dobra, zmiany w środku pola. Wejdzie Jędrasik. Zaufam młodemu chłopakowi z naszej akademii. I jak to tutaj będzie wyglądać na tą końcówkę? Jeszcze raz zachęcimy, bardzo ofensywnie wyjdziemy, ale chyba nic z tego. 95, 96 minuta. No i niestety koniec tego meczu. Wynik 1-1. Mecz stosunkowo wyrównany, trochę większy XG po stronie Rakowa, ale nasza gra też nie była jakaś bardzo zła. Mieliśmy dziś pecha, czy nie jestem zadowolony? Może dajmy, że nie jestem zadowolony z ich postawy. Wszołek trochę się zestresował. Nie, no, niedobrze. Dobra, przejdźmy sobie dalej. Aha, w ogóle nie powiedziałem wam, w eliminacjach do Europa Conference League wylosowaliśmy Derry City. Zaraz wam pokażę, co to jest za drużyna. Oyedele, fantastyczny gol w debiucie. To może być w ogóle jakaś bramka kolejki albo w ogóle bramka miesiąca.
Bo na bramkę sezonu to chyba nie, chyba jeszcze będzie trochę tych meczy w sezonie. Derry City to jest irlandzka ekstraklasa. Jeśli chodzi o piłkarzy, mam tutaj tą ligę wgraną, co ciekawe. No te wartości nie są takie złe, więc to w sumie jest nie najgorsza drużyna. Jest na przykład Ben Doherty. No on całe życie w Irlandii albo w Irlandii Północnej, ale tu podejrzewam, że dużo piłkarzy z przeszłością w jakichś może angielskich klubach, nie? No bo to tamte regiony. No, aha, to jest w ogóle klub z Irlandii Północnej, nie z Irlandii, no tak. No mam wrażenie, że rywal do przejścia. Będziemy musieli ewidentnie przejść. Kiedy my się znowu zobaczymy? Rozegram sobie może pierwszy mecz z Derry, ze Stalą i zobaczymy się w rewanżu z Derry City. Rewanż będziemy grać u siebie, ale liczę, że w pierwszym meczu zagramy już na tyle dobrze, że rozstrzygniemy ten mecz. Dobra, więc w dzisiejszym odcinku Wam bardzo dziękuję. Oto jeszcze rejestrację piłkarzy muszę sobie ogarnąć na Ligę Konferencji, ale to jeszcze zaraz. Odnośnie transferów to nie zrobiłem żadnych, trochę sobie tutaj sprowadziłem piłkarzy, trochę sobie sprowadziłem trenerów, tutaj fizjoterapeutów i etc. ludzi do sztabu. W ogóle ciekawostka, sprowadziłem sobie do sztabu na przykład Michała Żyro, czyli byłego piłkarza Legii, który aktualnie jest trenerem i te statystyki są całkiem nieźle. W przyszłości go wyślemy na kurs trenerski i będzie naprawdę dobrze. Jeszcze sobie sprowadziłem, z tego co pamiętam, tak jest, Daniela Łukasiaka, czyli też byłego piłkarza warszawskiej Legii. Ciekawa kariera i Żyro, i Łukasiaka też tam troszkę mieli tych meczy za granicą i w Ekstraklasie oczywiście bardzo doświadczeni, będą na pewno wartością dodaną. A moim menadżerem zespołu U19 został pan Emil Kot. To jest gość, który w ogóle w swojej karierze trenerskiej tutaj i w ogóle w skauta startował w Polonii, ale później był West Ham, był skautem w West Hamie. I teraz był trenerem w tym klubie AFC Wimbledon, jak dobrze pamiętam. Albo tutaj, nie pamiętam, ale te statystyki też bardzo fajne, stosunkowo młody trener. Będziemy go też rozwijać, wysyłać na kursy, ale to w przyszłości. Dobra, ja Wam dziękuję za dzisiejszy odcinek. Mamy za sobą mecz z Rakowem i fantastyczną bramkę Maxiego Oyedele. Niestety wynik 1-1, ale mam nadzieję, że w kolejnych meczach będzie lepiej. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku.